I jadę sobie do Lizbony i tak rozmyślam, jest taka formuła wywiadów samochodowych, dość popularna ostatnio, parę redakcji, portali internetowych, telewizja stosuje taką formułę i szczerze mówiąc, ja nie za bardzo rozumiałem, na czym, dlaczego, dlaczego tak, dlaczego jedzie kierowca, dziennikarz i rozmawia z pasażerem, zaproszonym gościem, dlaczego akurat w samochodzie. Nie za bardzo łapałem, o co tu chodzi. I ciekawa rzecz, bo <laughs> od dziesięciu lat przywożę gości, ludzi, znajomych, przyjaciół z lotniska do nas, odwożę, jeździmy, zwiedzamy, sporo czasu spędzamy w aucie i rozmawiamy oczywiście. Ja często się czuję jak, jak taki właśnie przepytywany na wywiadzie i to jest fajne, bo to jest taki film drogi, wtedy mi się przypominają różne takie filmy, gdzie się jedzie i się wydarza coś, jest jakaś interakcja. I nawet pamiętam, że na dwóch spotkaniach autorskich, gdzie promowałem moje książki, dokładnie Pamiętnik z okresu dojrzałości w Katowicach, w Warszawie, zastosowałem taki, taki fajny, wyciągnąłem po prostu rekwizyt, to była kierownica samochodowa, prawdziwa i przedstawiłem to jako ten rekwizyt, jako taki właśnie takie medium, które przenosi nas w ten film drogi, do tego, do tej rozmowy w samochodzie. Bo na tym spotkaniu ja oczywiście wspominałem, że rozmawiam z ludźmi, jak jeżdżę z nimi samochodem po Portugalii czy z lotniska. I ta kierownica była bardzo symboliczna w tamtym momencie, dlatego że wtedy i ciągle uważam, kierownica jest symbolem wybierania, tak? My ciągle mamy, kierujemy swoim życiem, mamy na niego, na niego wpływ. Dlatego kierownica, kierujemy, jedziemy do przodu, decydujemy w lewo, w prawo, do nas należy decyzja. Także ta kierownica na tych spotkaniach odgrywała bardzo ważną rolę. Pomijam, że, że kiedyś miałem wielką przyjemność wystąpić w reklamie samochodu i też było to związane oczywiście z, z kierownicą, z kierowaniem. Kierownicę uczyniłem ważnym elementem tych moich spotkań autorskich. I teraz proszę sobie wyobrazić, że nazajutrz, to było w Warszawie, jechałem tramwajem i zobaczyłem plakat rekrutacja kierowców do autobusów miejskich. <laughs> Dokładnie facet stojący na plakacie z kierownicą w ręku.
Parę dni potem, już po powrocie do domu, gościliśmy naszą przyjaciółkę, która czytała książkę. I zobaczyłem, że na okładce tej książki jest znowu kierownica, ręce trzymające kierownicę. Notabene książka poruszała tematy związane z, z, kierow- z wpływaniem na swoje życie. Książka samorozwojowa, samoświadomościowa. Oczywiście można powiedzieć, że zbieg okoliczności, że tak zwany przypadek. Dla mnie ewidentnie wszechświat puścił oko w moją stronę i potwierdził, tak, mamy wpływ na swój, na swoje życie, możemy kierować nim, możemy wziąć życie w swoje ręce. I, i to jest, to jest, to jest fantastyczna relacja z, intymna z rzeczywistością, żeby czytać takie znaki. To jest, to jest, bardzo to lubię i możemy kierować życiem bez względu na to, czy jesteśmy kierowcą, <laughs> czy nie mamy prawa jazdy. I do takich właśnie rozważań zainspirowała mnie moja kierownica w drodze do Lizbony. Ja po prostu zdecydowałem w pewnej chwili, że, że moje życie to jest sprawa absolutnie warta wzięcia w moje własne ręce.